Dobrze, że nie jesteśmy na żywo, bo już byśmy kończyły. <laughs> Wjeżdża do nas jakieś ogromne czerwone auto.
Tak, Dzień dobry. Dzisiaj naszym gościem jest Joanna Brodzik, aktorka, ale również pisarka kulinarna. Ale powiem Ci, od razu zaznaczę na samym wstępie, że jesteś niewiarygodną pisarką kulinarną. Wyglądasz świetnie.
<laughs> Jakby to miało być jakiekolwiek y, znaczenie logiczne. Szanowni Państwo, to ja już na samym początku chcę zgłosić sprzeciw i y, bardzo wyraźnie zaznaczyć, że przede wszystkim książka nie jest kulinarna, tylko jest gawędą kulinarną i jest tam zdecydowanie więcej opowieści, choć przepisy też są. A wyglądać można w kuchni dowolnie, można wyglądać też dobrze, można wyglądać jak się chce, bo kuchnia jest dla wszystkich i ta książka też jest dla wszystkich. E, Ewcia, Umami jest moją pandemiczną córką. Umami e, na samym początku, jak było tylko jednym rozdziałem zapisanym, pierwszym rozdziałem zapisanym przeze mnie po pierwszym miesiącu lockdownu, to miało być dla mnie schronienie, żeby nie zwariować i żeby sobie przez kilka godzin dziennie dać poczucie bezpieczeństwa. Potem dopiero przyszło poczucie sensu i celu. Na, na początku w ogóle nie zakładałam, że tę książkę A umiem napisać, B, że ją dokończę, C, że ktokolwiek będzie chciał ją wydać i do końca alfabetu, że będę sobie siedziała z tobą dzisiaj, będąc gościnią na otwarciu festiwalu literackiego i będę miała spotkanie autorskie z powodu mojej książki, więc to wszystko, co się wydarzyło dla mnie w ciągu roku i dwóch miesięcy pisania Umami, to jest absolutnie dowód na to, że nawet z najtrudniejszego czasu może wyniknąć coś fascynującego i coś, co może stać się przygodą i podróżą. A jeśli chodzi o wspomnienia, to jest to jeden z elementów tej opowieści, którą wyobraziłam sobie, słuchajcie, trochę jak stół, bo no, pisałam pierwszą książkę, więc nie, nie, nie miałam warsztatu takiego, który pozwoli mi zaplanować sobie pracę, żeby tekst był wyważony. I jak już się okazało, że krakowski Znak jest zainteresowany tym, żebym ja tę książkę napisała i skończyła po lekturze pierwszego rozdziału, to potrzebowałam sobie wyobrazić strukturę. Pracuję na wyobraźni jako aktorka, więc wyobraziłam sobie stół z czterema nogami, że jedną nogą będą moje wieloletnie śledztwa na temat pochodzenia przypraw i potraw i połączonych tych kropek, co, skąd, dlaczego, przez kogo i tak dalej. I to jedna noga. Druga noga to będą wszystkie te rzeczy i to z kolei o tym chronieniu się i tej bezpiecznej przestrzeni. Wszystkie te e, anegdoty, historie, które do tej pory mieszkały tylko w moim sercu albo stawały się e, dobrym materiałem do tego, żeby opowiadać je sobie przy różnych stołach.
No właśnie chciałabym Cię przerwać, powiedz mi, na, na przykład ta historia z rosołem. W ogóle skąd to wzięłaś, o tej historii w ogóle powstania rosołu <laughs> na przykład, tak?
No słuchaj, rzetelnie pracowałam nad dokumentacją, <laughs> zbierałam materiały. Część ze rzeczy, które w Umami się znajduje, jak przeróżne, trzecia noga książki, przeróżne moje rozkminy na temat tego, jak coś robić sprytniej albo jak to lepiej rozumieć. Choćby roztłumaczenie, na, na jakiej zasadzie należy używać folii aluminiowej, bo bardzo wiele osób tego nie wie. Dlaczego matową stroną, a dlaczego błyszczącą i co to robi. To, to dla mnie te historie, tak jak historia rosołu, są po prostu fascynującymi historiami o naszym człowieczeństwie, o historii naszego e, zmysłu kreatywności, o tym, jak jedzenie i pożywienie łączą się z losami ludzkości. Dla mnie to jest po prostu bardzo ciekawe, jak się okazuje, dla czytelników Umami też.
Piszesz tam też, wspominasz swoje dzieciństwo, piszesz o tym, też o tej atmosferze siedzenia przy stole, przy takich wspólnych posiłkach. To tak troszeczkę zdradź nam proszę, jak to teraz wygląda w twoim domu, bo naprawdę, no mam córkę w wieku twoich synów, nie wierzę w to, że, że potrafisz zaciągnąć do stołu codziennie na obiad.
Potrafię i nawet nie muszę za każdym razem zaciągać. Czasami zdarza mi się tylko wielokrotnie wędrować do jednego lub do drugiego pokoju młodzieżowego, pukając, aż mi będzie otworzone, żeby dać sygnał, że już jest na stole, ale konsekwencja w tym działaniu jest wyrazem mojej desperacji w tym, żeby się spotykać jednak przynajmniej raz dziennie przy wspólnym stole i, i tej konsekwencji będę się trzymać. Także namawiam Cię do tego i wszystkich rodziców, wszystkich nastolatków do tego, żebyście nie ustawali w walce o to, żeby wasze dzieci siadały z wami do stołu. Ja sobie myślę, kochana, że nawet jak oni kręcą nosem teraz, tak, w tym trudnym momencie, a, a wiemy obydwie, bo żeśmy miały te czternaście lat, że to nie jest łatwy moment w życiu małego człowieka, który staje się nagle duży, że te smaki i ta bliskość, bo dla mnie też mocno w Umami i to jest książka mocno też o tym, że jedzenie to nie tylko dostarczanie organizmowi nawet najlepszych substancji odżywczych, tylko to jest też odżywianie przez bliskość i obecność drugiego człowieka. To jest dla mnie ważne i myślę, że tę świadomość i tę potrzebę nasze dzieci z domu wyniosą.
Proszę, yy, powiedz, bo te przepisy, które tam się znajdują, to one, one były w twojej głowie, ty je gdzieś notowałaś?
Żaden z przepisów, który jest umieszczony w tej książce, nie jest przepisem stworzonym na potrzeby tej książki. To są wszystko rzeczy, które są w tak zwanym kanonie żelaznym i znalazły się w nim na przeróżne sposoby podarowane, ukradzione, przetransponowane, podpatrzone.
Ale wiesz co, chodzi mi o taki sposób zapisania, bo ja pamiętam, moja mama zapisywała przepisy w zeszycie, tak? Ja sobie teraz, jak tam jakiś przepis, nie wiem, czy na tort, czy tam na jakąś potrawę, to wiem, że do mamy, jak się zgłoszę, po ten kajet sięgnę, to sobie ten przepis odszukam, tak? Nawet po kolorze kartki wiem, na której stronie on jest, tak?
Aha.
Więc dlatego, dla, dlatego pytam, skąd, wiesz, skąd u ciebie te przepisy się wzięły, skąd je, skąd je masz, tak?
Super, że masz taki zeszyt w swoich annałach.
Czy to jest...
W bardzo różny sposób kolekcjonuję przepisy i zbieram wiadomości na temat kulinariów od kiedy pamiętam. Mam takie przepisy, które wyblakłe już przypominają mi charakter pisma tych, którzy od nas już odeszli, jak przepisy zapisane przez moją babcię. Mam też bardzo dużą kolekcję przepisów podarowanych mi przez różnych ludzi, żebym mogła z nich korzystać i je udoskonalać na swoją własną nutę. Ja myślę sobie, że takie zbierane, takie kolekcjonowane kawałki, okruszki serc w postaci przepisów to jest bardzo piękna sprawa, do której ty będziesz mogła za pomocą zeszytu swojej mamy też wracać, jak to wie, może w przyszłości też twoja córka.
Mam nadzieję, chociaż na razie się nie zapowiada, wiesz, na to.
Kto to wie? Życie bywa tak nieprzewidywalne.
Powiedz, a no właśnie, twoje dzieciaki pomagają ci trochę w kuchni, tak?
Pomagają.
Co lubią robić?
Pomagają.
Co ty lubisz z nimi robić?
Wszystko. Bardzo dużo rozmawiamy o tym, jak nie marnować jedzenia. I
I rzeczywiście da się, bo powiem ci, dzisiaj rozmawiałam ze znajomym, wspominałam właśnie, że mam z tobą dzisiaj rozmowę. Powiedział, no nie, nie da się, po prostu tak dużo się jedzenia marnuje, że nawet jakbym chciał nie wyrzucać, to po prostu przy dzieciakach się nie da, tak?
dobra, no to ja słyszę tak, mamo, czy ta zupa to było wcześniej to danko z tymi warzywami? A ja mam, mm, mamo, dlaczego w innych domach można jeść normalne jedzenie, a my wciąż jemy resztki? <laughs> Oczywiście żadna skrajność nie jest w porządku, ale, ale staram się, nawet jak coś zostanie, zamrozić albo przetworzyć. Tak, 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 tak.
Te kości nawet, tak, o których tam piszesz. Mhm.
I mówię o tym otwarcie, bo y, zauważyłam, y, i wcale mi się to nie podoba, że ludzie wstydzą się mówić o tym, że nie marnują, a ja się nie wstydzę. Staram się nie marnować i nie wyrzucam nawet najmniejszej kromki chleba, która zostaje, tylko odkładam ją do worka i przetwarzam potem na bułkę tartą albo na zagęszczacz do sosów. Naprawdę to robię.
Masz czas na gotowanie? Rzeczywiście w domu to jest...
Nie robię tego codziennie od, rozumiesz, siekania i obierania warzyw, ale rosół raz w tygodniu gotuję, bo potem przez cały tydzień mam wywar, który przydaje mi się do różnych szybciej działających przepisów.
Mhm.
Mam pomrożone różne rzeczy. Jak oprawiam jakieś mięso, to staram się robić to na tyle wydajnie, żeby móc sobie pomrozić porcję i potem wyciągać gotowe rzeczy, które pozwalają mi szybko zrobić posiłek.
To wróćmy jeszcze, wróćmy jeszcze do książki. Proszę powiedz, to są takie twoje wspomnienia. Jak myślisz, kto jest takim, no, można powiedzieć, targetem tutaj, tak? Kto jest twoim targetem? Kto, kto powinien tą książkę przeczytać? Kto, yy, kogo może ona zainteresować?
Nie wiem, czy zwróciłaś na to uwagę, ale dla mnie to było bardzo ważne, żeby ta książka została zapisana e, inkluzywnie, to znaczy, żeby dać sygnał, że ja jako autorka e, zapraszam do tego wirtualnego stołu e, nie tylko swoich wspomnień, ale też tych e, historii przypraw i potraw, anegdot, mam nadzieję też, że dużej porcji humoru i przepisów. E, Zapraszam wszystkich, i kobiety, i mężczyzn, i wszystkich tych, którzy w tych tożsamościach się nie mieszczą. A ja myślę, że to jest najbardziej książka dla tych, którzy nie lubią i boją się gotować. Najbardziej bym chciała, żeby ci ją przeczytali i żeby trafili tam na przepis na wszechplacek, który udaje się zawsze.
A powiedz, co z twoim aktorstwem? Bo ja tak troszeczkę się zaniepokoiłam. Ja jestem twoją fanką od dawna.
<laughs> Nic się nie bój.
Słuchaj, z koleżankami zmieniałyśmy fryzury w, y, tak często, jak ty zmieniałaś, także y, bardzo, bardzo się martwię o to, czy
Zapraszam cię. Ewciu, nie martw się. To, że napisałam książkę, to jest taka, taki kawałek, taki odrościk od marchewki, którą uprawiam już bardzo długo, bo przecież od ponad dwudziestu lat pisuję też felietony, właściwie bez przerwy, cały czas regularnie.
prowadzisz też programy.
Dla mnie te aktywności i, i jedna z nich, jaką jest aktorstwo, to są po prostu możliwości, żeby wymieniać z ludźmi dobrą energię. Grać bardzo lubię i, i pewnie nie zrezygnuję z grania, nawet jak to pisanie mnie będzie pochłaniało przy kolejnej, bo jestem już przy pracy nad drugą książką i mam już pomysł na trzecią. Um,
Znajdziesz czas, bo już pandemia dzięki Bogu się skończyła.
tak, ale w czasie tej pandemii przekonałam się, że to w gruncie rzeczy wszystko jest o konsekwencji i o tym, żeby trzymać się kalendarza, jeżeli chodzi o pisanie i że wszystkie opowieści o oczekiwaniu na natchnienie, no to, to nie. To, to po prostu jest tak, że trzeba po prostu siadać i pisać. dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego maja zapraszam Was do sceny Relaks, do świeżutkiego jeszcze spektaklu Wstydź się, w którym gram jedną z głównych ról, partneruje mi Beata Kawka i w wyjątkowej odsłonie Mariusz Bonaszewski. I ten spektakl jest też moim debiutem w roli producentki.
O proszę.
Także nie martw się, wszystko okej.
A czy znasz w ogóle nasze tutaj lokalne potrawy? Wiesz, co tutaj u nas nasze mamy serwu-, serwowały nam? Znasz kiszkę ziemniaczaną, babkę ziemniaczaną, kartacze, sękacz. Takie potrawy są...
Ewciu, Ewciu, moją babcię na tę Syberię to z Hajnówki wywieźli, okej? Ja jestem ziomalką.
Nie doczytałam, Boże.
<laughs> Ja jestem ziomalką tu.
Tyle o twojej babci przeczytałam, a tego...
Czyli
Co prawda wywiało nas na drugi koniec Polski, na ziemię odzyskane, niemniej myślę sobie, że kuchnia Podlasia to jest e, nieprzebrana e, skarbnica też wiedzy na temat tego, co tak bardzo mi bliskie i o czym w Umami, tej gospodarności, wiesz, tej... E, no,
tak, to już teraz tak, to teraz już mi się to fajnie, wiesz co, zamyka.
to umie zrobić dobre kartacze. Teraz wszyscy powinniśmy się nauczyć.
A robisz?
Oczywiście, że tak. Cała tajemnica polega w jakości ziemniaków.
Jaką potrawę najbardziej lubisz robić, tak, no, jeżeli goście, jeżeli spodziewasz się gości, tak? Tutaj jeżeli mogłabyś mi za, jeżeli mogłabyś mi właśnie tu jakoś z tych, planowałam zrobić w niedzielę twój rosół, ale dobrze, spróbuję w takim razie.
Tadżin marokański. A... Tadżin, tadżin marokański. Tadżin marokański potrzebujesz tylko zaopatrzyć się w porządny garnek do tadżin i potem e, wykorzystać przepis, który jest w Umami, albo po prostu e, przepatrzeć, jak prostym sposobem układając, przekładając dowolne warzywa e, z dowolnym białeczkiem, wszystko jedno, czy to będzie coś wegańskiego, czy zupełnie nie. W czterdzieści pięć minut, zamykając pokrywkę od garnka i nie robiąc nic więcej, masz wspaniałe, sycące i zbierające przy jednym stole, zmuszające do tego, żeby byli przy jednym stole, bo nie da się inaczej jak z tego jednego garnka wyjadać sosu, który zostaje po nałożeniu na wszystkie talerze. To jest bardzo sprytny sposób na to, żeby zmusić wszystkich tych, którzy nie chcą, żeby przyszli do jednego stołu.
Kiedy planujesz wydać kolejną książkę? Kiedy możemy się spodziewać kolejnych przepisów?
A skąd wiesz, że będzie o kulinariach?
Nie będzie o kulinariach?
Będzie. Tak naprawdę to wykorzystałam tylko tę pasję, którą mam i tę fascynację, która mi towarzyszy, żeby, um, żeby pogadać z czytelnikiem o miłości do świata i do ludzi. Um, bo to o tym jest ta książka.
Wiesz co, ja z wielką niecierpliwością już czekam na kolejną, bo tak jak wspomniałam, mam niedosyć, przeczytałam ją i, yy, i tak mi brakowało zakończenia, wiesz?
Wygląda na to, że ona w ogóle mówi to szczerze. To jest wspaniałe.
<laughs> I brakowało mi zakończenia, więc byłam pewna, że, że to tylko taki, wiesz, tylko taki początek, taki, e, tak, taka zachęta dla czytelnika.
Słuchaj, myślę sobie, a jestem zodiakalnym koziorożcem, więc jak sobie coś zakładam, to staram się to zrealizować. Myślę sobie, że byłoby wspaniale, żeby druga książka znalazła się na naszych stołach za rok, czyli na moje pięćdziesiąte urodziny.
Tego ci życzę.
I tego się trzymajmy.
I tego się trzymajmy. <laughs> Dziękuję za rozmowę. Dzisiaj naszym gościem była aktorka i pisarka y, książek <laughs> o kulinariach Joanna Brodzik. Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego, samych smaczliwości.
Dziękuję.